Ciekawe co za 4 km, czy koniec autostrady, czy tylko zjazd, to wiem.
No.
No i tak dużo aż tam nie było, więc.
No.
No to Szkoderu by się przydała.
No, to byśmy piorunem. W ogóle już mogłaby lecieć, prawda, aż połączyć się w chorwackiej.
Z Chorwacką. Tak, bo widzisz, Albańczyki nawet autostrady mają, a te mędy podgorickie nie mają.
Podgorickie to jeszcze, wiesz, tego nie ma dużo. I tam wcale zła ta droga na Niksic nie jest. Kurde, wystraszyłem się, bo ten tak zaczął hamować, mówię, czyżby, wiesz, nie było jakiejś hopy.
Tak. Zamknięcia, tak, a 110 to można zostawić zawieszenie.
Nie? No. Wolałem przyhamować, kurde, tak zaczął hamować, że...
Możliwe, że sam się wystraszył.
A, chociaż on z góry inaczej to widzi, lepiej widzi, nie? Tam jakaś jest wysoka góra. Widzisz? W chmurach.
No, widzę, tak, wysuwa do góry. Ogólnie tam te góry są, powiem ci. Tylko tę jedną widać.
Ja... Kurwa mać. Kurwa 110, no by ich chuj strzelił.
No.
Ja pierdolę, no.
Można naprawdę zawieszenie zostawić. Nienormalni goście są po prostu, nienormalni. Dlatego on też tam tak hamował.
No.
Pamiętał możliwe, że ma być, a nie znał momentu.
No. Nie wiedział, na którym moście.
Tak.
Kurwa mać, no. Te mosty to mają, kurde, zarobiste. Albo dziury, albo, prawda, pół metra wyżej.
No. A był do góry?
No to było do góry.
Tak, bo akurat za górami patrzałem.
No. Gdyby było na dół, to on by siadł, to tak, a tak to, wiesz, było...
Tak.
Za 400 metrów zakręt w prawo.
Chyba koniec autostrady z tego co widzę.
Mhm.
Tam, dalej exit.
Ale ktoś tu wybrał.
Aha.
Pszczoła.
Poszedł.
Za 40 metrów.
Chyba że tu gdzieś wjedziemy i u góry jest, wiesz.
Ciąg dalszy jakiś?
Mhm. Bo też ścina tu tak.
Tu szklarnie normalnie same są.
Oho, tylko już poczaskane totalnie. Zobacz. Jest tu coś? Rośnie? Czy tylko chaszcze?
No mówię, no tak bardzo regularnie cokolwiek to jeśli haszcze.
Tak, tylko że coś tu, wiesz.
Jeśli haszcze, to bardzo regularnie.
200 metrów.
Nie, coś tu może być, powiem ci, posadzone.
Tu wszystko rośnie moim zdaniem.
No.
O. Dobra, Tiranę tu.
Za 40 metrów w lewo.
Koniec autostrady.
Ja nie wiem, czy myśmy nie polecieli tu prosto, Łukasz.
Aha.
9 kilometrów.
Bo te zjazdy na autostradę mają, no powiem ci, jakbym wjechał na wieś, jakbym zjeżdżał.
No. No.
Żadnego znaku, nic.
Dokładnie.
To jak u nas jakieś ładne pętle, bzdury.
No.
To tutaj normalnie dup, skręć sobie w prawo, będziesz na autostradzie.
Tiranę prosto, nie?
O to wychodzi.
Chociaż czy my jedziemy na Tiranę? Bo ja nie wiem, czy my Tiranę omijamy chyba.
No omijamy Tiranę, ale... Na Fier w każdym razie teraz.
No, ale pokazuje, że prosto mamy jechać.
No.
Bo ja wiem, że myśmy przez Tiranę typowo nie lecieli.
Nie, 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 nie.
No ale wkurwili mnie z tym mostem. No, tak dupło, bo przecież żeśmy mogli zostać.
No.
Z zawieszeniem.